Cześć, witam wszystkich serdecznie w następnym filmiku. Od razu przeproszę z góry za background tak zwany, bo ja nie jestem z tych takich vlogerów, którzy dbają, co mają za sobą, jak filmują. Także ja jeszcze, wiecie, aż tak się nie przejmuję, co jest tam z tyłu. Wiecie, widzicie mnie, to jest najważniejsze, słyszycie mnie, to jest najważniejsze, a tam o tył, co jest w tyle, to się za bardzo nie martwię. Także na wstępie taka mała <laughs> informacja dla Was. I dzisiaj jeden z krótszych filmików. Chciałam tylko Was tak zupdate'ować, podziękować też, bo widzę, że subskrybentów troszkę przybywa. Jestem bardzo szczęśliwa, także dziękuję nowym subskrybentom i witajcie na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba i zostaniecie na dłużej. I dzisiaj przychodzę do Was z taką wiadomością, że już nie latam, nie jestem stewardessą, zwolniłam się z pracy. Nie tylko ja, bo dużo ludzi się zwalnia, ponieważ jest kilka powodów i powiem Wam dlaczego. Pierwszy powód to jest dlatego zdrowie. No, ja byłam stewardessą prawie przez 3 lata, w grudniu by było 3 lata. I to zdrowie jakoś tam zaczęło szwankować i tak dalej. Problem troszkę z moim kręgosłupem. Też dzisiaj byłam właśnie u takiego pana, który, że tak powiem, nastawia kości i tak dalej. Po prostu je, wiecie, przesuwa do tego miejsca, gdzie powinny być. I dzisiaj właśnie przed chwilą wróciłam i dzisiaj miałam nastawianą moją szyję, ponieważ miałam problem z szyją prawdopodobnie od lądowań w samolocie, ponieważ czasami te lądowania są twarde dosyć, a my tam na tych naszych siedzeniach z tyłu samolotu, no nie są one jakieś tam, wiecie, wygodne i tak dalej i prawdopodobnie gdzieś mi ta szyja, wiecie, się za bardzo ruszyła w którymś miejscu i po prostu nie mogłam jej za bardzo obracać, ale teraz już jest naprawdę lepiej. Także polecam Wam, jeżeli macie problem z kręgosłupem, czy gdzieś tam coś czujecie, że jest nie na miejscu, polecam Wam właśnie pójść do takiego gabinetu, gdzie Wam nastawią te kości. Jest naprawdę, no, wielka ulga już po pierwszej wizycie. No i drugim powodem, dlaczego się zwolniłam, ponieważ latanie już nie jest takie samo, przynajmniej dla mnie. Jest dużo zasad, które się zmieniły i ja nie za bardzo lubię te nowe zasady, nie podobają mi się one i po prostu dużo ludzi też mi mówiło, dlatego że się zwalnia, że no już nie jest to samo po prostu i za bardzo się zmieniła, ten nasz sektor pracowniczy się zmienił, nie jest już to samo niestety. No i dlatego też się zwolniłam. Takie to były takie dwa główne powody, ale idę naprzód, nie zwalniam, zaczęłam nową pracę.
w gabinecie, jakby to nazwać, okulistycznym powiedzmy, także pomagam dobierać okulary, robię też badania wzroku i tak dalej. Także jest to naprawdę ekscytująca praca, ponieważ jest coś nowego. Ja sama noszę okulary, także jestem tym tematem zainteresowana jak najbardziej. Także dużo się uczę, dużo nowych rzeczy, także jest to naprawdę, naprawdę interesująca praca. Wiecie, jest ona taka standardowa od 9 do 5, od 10 do 6, także jeszcze się przyzwyczajam do, wiecie, do nowego tak jakby życia, no bo trochę jednak tak zwolniłam, że tak powiem, bo jest to jednak, wiecie, 9, piąta i ja kończę o tej 5 i się nie martwię, że będzie dziś opóźnienie czy coś. Ja kończę o tej godzinie 5 i mam wolne i się niczym nie przejmuję, także no to jest taka spokojniejsza praca, zdecydowanie powiedziałabym. Także jeszcze się przyzwyczajam, ale zaczynam to lubić, zaczyna mi się to podobać, że wiecie, jestem w domu, praca od 9 do 5, 10 do 6 i rzeczywiście jestem w domu o tej godzinie, wiecie, także jest to coś ekscytującego, jest to coś bardzo nowego dla mnie. Także cały czas, cały czas się przestawiam i też zauważyłam, że jak gdzieś chodzę, czy to do sklepu, czy do miasta, to już nie mam takiej dużej zadyszki, jak wiecie, jak latałam przedtem, to cały czas, czy to na schodach, czy gdzie, to cały czas zadyszka, bo cały czas, wiecie, byłam więcej w powietrzu niż na ziemi i mój organizm nie nadążał, był zagubiony, także teraz widzę, że no przyzwyczajam się, ten proces jest taki, stwierdzam, że potrwa on długo, ten proces przyzwyczajania się, no ponieważ latałam przez prawie 3 lata, także mój organizm był w biegu przez 3 lata prawie, no i teraz trochę tak osiadam na mieliźnie, <laughs> że tak powiem. No i no zmiany, zauważam zmiany na lepsze, także, ale wiecie, tak staram się brać moje witaminy, staram się, wiecie, tą zmianę tak powoli, nie żeby mój organizm, wiecie, jakiegoś tam szoku doznał i powoli, powoli wszystko. Także jestem zadowolona, ale czuję, że wrócę kiedyś do lotnictwa. Jak nie do samego latania, to do tematu ochrony, security, tak to nazwijmy, ochrony, bo bardzo jestem zainteresowana tematami właśnie ochrony lotnictwa i tak dalej. Ja nawet zaaplikowałam o pracę na lotnisku niedawno, żeby właśnie pracować, wiecie, w ochronie, jak się sprawdza ludzi na bramkach, wiecie, o co mi chodzi tam, o to mi chodzi. I naprawdę to by była też fajna praca dla mnie, no bo jestem właśnie Bardzo lubię ten temat, czy to, jakby to nazwać, passport control, wiecie, gdzie przechodzicie przez te bramki i sprawdzają wam paszporty. Ja bardzo lubię te takie tematy, także niewykluczone, że kiedyś powrócę na lotnisko. A jeżeli będę chciała latać, to zdecyduję się chyba na prywatne samoloty, prywatne odrzutowce, mniejsze samoloty, także ja jeszcze widzę siebie gdzieś w lotnictwie w przyszłości. Nie wiem gdzie do końca, ale gdzieś siebie widzę, tak czuję, że na pewno wrócę. No i tak, taki mały update na dzisiaj, nic specjalnego. W następnym filmie będę Wam kręciła pytania i odpowiedzi o lotnictwie, ponieważ już Wam trochę mogę więcej opowiedzieć o mojej pracy i tak dalej, bo już, wiecie, nie jestem zatrudniona, kontrakt mnie nie obejmuje, także będę w stanie Wam opowiedzieć więcej na pewno, także przyszykuję sobie jakieś na pewno fajne pytania. W przyszłym miesiącu też moje urodziny nadchodzą i będę leciała do Londynu, jak się nic nie zmieni, bo cały czas zmieniają te zasady i tak dalej, ale mam nadzieję, że się nic nie zmieni, bo naprawdę szykuje się fajne 4 dni tylko, bo tylko tyle mogłam w pracy wyrzeźbić, że tak powiem. Także 4 dni i będę leciała do Londynu samolotem, którym nigdy jeszcze nie leciałam, także wiecie, ja lubię wszystkie typy samolotów, a tym jeszcze nigdy nie leciałam, także jestem bardzo podekscytowana i postaram się dla Was to też nakręcić, uwiecznić. Ja kocham Londyn, byłam tam dwa razy i nie myślałam, że to jest miasto dla mnie, ale myślę nawet nad przeprowadzką tam, także kto wie. No jest to naprawdę ekscytujące miasto i zapowiada się ekscytująca podróż, także naprawdę nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że żadne zasady się nie zmienią w międzyczasie. Także spróbuję dla Was to też nakręcić. Także tyle w tym filmiku na dzisiaj. Taki mały update'cik, małe informacje dla Was, co się dzieje, ponieważ przybyło kilka subskrybentów, wiecie, czuję się tak, że muszę Was update'ować, że żyję, że jestem, że dodaję jakieś filmiki, także do zobaczenia w następnym Q&A, w pytaniach i odpowiedziach. Do zobaczenia.